Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale.
Audio Azyl.
Dzisiaj mamy taką miłą okazję zaprezentować dwa amplitunery, które są u nas tylko i wyłącznie przejazdem. Więc korzystając z tej okazji, że miały taki krótki przystanek, postanowiliśmy je Państwu zaprezentować. Tutaj u góry mamy takiego malutkiego pionierka.
Tak, model S X pięćset dziewięćdziesiąt.
Mały, ale osiem kilo waży.
Tak, z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku.
I krótkie przypomnienie, może firma Pionier też z tradycjami.
Króciutko, oczywiście historia firmy wywodzi się od skonstruowania pierwszego japońskiego głośnika dynamicznego, model A osiem, który został nazwany Pionier. I od tego wszystko, od tego się wszystko zaczęło, tak?
Wszystko zaczęło.
E, założycielem, konstruktorem był pan Nozomu Matsumoto. Po drugiej wojnie światowej firma gwałtownie zaczęła się rozwijać, no i jak sama nazwa wskazuje, pionier, czyli lider w wprowadzaniu na rynek różnego rodzaju innowacji technologicznych.
To jest taki malutki braciszek tego pioniera, którego mieliśmy okazję prezentować, czyli tysiąc dziewięćset osiemdziesiątkę, ten największy taki, no ten trzeba przyznać jest odrobinkę do niego podobny, no bo też ma wychyły czarne, zresztą do samej prezentacji jeszcze dojdziemy.
osiemdziesiąt, tak.
A pod spodem taka nie-, niespodzianka z napisem Thomson. Firma Thomson słynęła z tego, że zlecała bardzo dużo różnych produkcji innym firmom. Zresztą polskie wzmacniacze też szły do firmy Thomson i pod nazwą firmy Thomson. Ale sama firma Thomson to w zasadzie Ameryka.
Tak, jest to amerykańska firma, która powstała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku w Nowym Jorku. Nazwa Thomson wywodzi się od założyciela, pana Thomsona, wybitnego inżyniera elektryka, wynalazcę, przemysłowca, pioniera. Uważany jest za jednego z założycieli przemysłu, amerykańskiego przemysłu elektrycznego oraz jego odkrycia w dziedzinie zjawiska prądu zmiennego tutaj też są bardzo ważne.
Tak. Ale tutaj mamy wszystkie napisy po francusku. Co nam to mówi?
Czyli, czyli mówi nam, że akurat ten sprzęt był produkowany na rynek francuski.
Właśnie, dlatego prezentacja będzie trochę utrudniona. Nasza znajomość języka francuskiego jest dość mocno ograniczona, ale co ciekawostka, Za tym napisem Thomson kryje się moim zdaniem Made in Japan i firma Sanyo.
Firma Sanyo, oczywiście firma Sanyo.
I
Jest to model D C X trzydzieści cztery pięćdziesiąt K. To, to, jest, to są lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku.
właśnie, firma Sanyo też no, zasłużona z tradycjami, też jedna z moich ulubionych zresztą. No i dla znawców tematu oczywiście można tutaj dostrzec, że te wychyły bardzo, bardzo przypominają nam te, które mamy w polskim Radmorze. Ale za chwilkę będą zbliżenia. Zaraz będziemy troszeczkę próbowali zaprezentować te sprzęty, ale może jeszcze parę słów o samej firmie Sanyo.
Tak, firma Sanyo powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Założycielem tej firmy jest przemysłowiec, wynalazca, również oczywiście inżynier elektryk, pan Toshio Yue. I taka ciekawostka, założyciel je, był szwagrem założyciela firmy Panasonic, pana Matsushity.
Właśnie. Także można powiedzieć, że firma rodzinna, bo dzisiaj Sanyo należy też do Panasonica w całości.
Tak, tak.
Dobrze, tak parę słów na temat y, historii tych dwóch sprzętów, a za chwileczkę zaprezentujemy ich możliwości. I teraz może króciutka taka prezentacja naszych dwóch amplitunerków. Ten u góry pionierek dwadzieścia watów. Bardzo ładne urządzenie, zbliżony y, wizualnie, można powiedzieć, do swojego większego brata poprzez właśnie te czarne wychyły, które tutaj zastosowane, gdyż y, no, w tych wyższych modelach również te wychyły były czarne. Mamy tutaj dwie sekcje głośników, y, sekcja A, sekcja B, niskie, wysokie, fale A M, F M, jedno wejście gramofonowe oraz y, uniwersalne, mono stereo, tape monitorek, balans, głośność oraz konturek. Dźwięk bardzo ładny, nie będziemy go w tej chwili prezentować, gdyż pod głośnikami mamy podpięty ten dolny, bo on jest tutaj troszeczkę jakby ciekawszym modelem, bardziej unikatowym, ale mogę Państwu powiedzieć, że dźwięk ma bardzo ładny i ciepły, więc można go sobie spokojnie postawić w sypialni z małymi głośnikami. Będzie na pewno bardzo, bardzo ładnie grał. No i wracamy do tego sprzętu poniżej, czyli Thomson, w zasadzie Sanyo, a można byłoby powiedzieć prawie i Radmor. Czy to gra? Powiem Państwu, że to gra. Naprawdę to nie wiem, czy będzie to dobrze słychać, ale podbicie konturu jest fenomenalne.
Nie mogę znaleźć szerszych informacji na temat tego amplitunera. On, jakby to powiedzieć, jest u nas przejazdem, więc postanowiłem koniecznie nagrać ten program o nim, bo jest to bardzo unikatowy sprzęt. Nie można w nim, o nim poczytać za dużo w internecie. Nawet nie mogę powiedzieć, jaki tu jest wzmacniacz zastosowany. Przypuszczam, że jest to na pewno czterdziestowatowy. No, patrząc, jak dynamicznie się tutaj przy lekkim poruszeniu gałki od głośności, jak kolumny szybko reagują, to trzeba przyznać, że zastosowano tutaj na pewno jakiś większy wzmacniacz. Konturek, tak jak mówiłem, też bardzo dynamiczny. Mamy tutaj cztery gałki od y, czterech tych wskaźników, gdyż jest to amplituner kwadrofoniczny, o czym jeszcze nie wspomniałem, a co jest bardzo ważne, gdyż tą gałeczką tutaj możemy właśnie zmieniać sobie wszystko od stereofonii, cztery, kwadrofonia czterokanałowa i jestem naprawdę pod, pod wielkim wrażeniem, jak to tutaj gra. Nawet nie sądziłem, że ten dźwięk będzie aż tak ładny i tak dynamiczny, choć przyznam szczerze, z naszymi Altusami na pewno zagrałoby to bardzo, bardzo ładnie, no bo był to sprzęt, który no jakby Sanyo sprzedało swoją licencję, Radmor i, i cała ta historia z Sanyo jest wszystkim bardzo dobrze znana, więc te sprzęty y, tego typu właśnie dźwięk mają. Mocno dynamiczny, pasujący pod Altusy, więc y, ten sprzęt jest dobrym y, tego przykładem. Jeżeli chodzi o regulację, mamy tylko niskie i wysokie, średnich tonów tutaj nie możemy regulować. Mamy radyjko, y, A M F M oraz wejście auksowe. Tape monitorek jest tutaj ukryty i przypuszczam, że bardzo możliwe, że gramofon jest też tutaj gdzieś, wejście gramofonowe ukryte, ale te skróty francuskie czasami są <laughs> bardzo mylące, więc nie będę e, mówił, że to jest stuprocentowy ten lub tamten. Ale amplituner jest pięknie wykonany. Rzadko kiedy stosowano tego typu rozwiązania, żeby były cztery wskaźniki w jednym punkcie. Zawsze to była ra- raczej w poziomie, nigdy w takim kwadracie. Tutaj zastosowano to właśnie w ten sposób i bardzo, bardzo ładnie to wygląda, bo jest to zupełnie coś innego niż to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni codziennie. Dodatkowy wskaźnik wychyłowy tutaj od siły sygnału radia. Także w sumie jest ich pięć i bardzo ładnie podświetlona skala na zielono.
Tutaj mamy też podświetloną yy, wskazówkę skali. Także sprzęt na tamte lata, to jednak lata siedemdziesiąte, nie zapominajmy, jest to bardzo, bardzo dopracowane urządzenie. Aluminiowy przód, nie jest to w jakiś sposób, można powiedzieć, tandetne czy coś, jest naprawdę fajnie wykonane i moim zdaniem naprawdę unikatowe. Być może ten model szedł tylko na Francję, stąd też może w Japonii nie występował. Był dostępny tylko w tym jednym, jedynym kraju, stąd też słaba dostępność jego na rynku urządzeń używanych i być może jest to jeden lub jeden z ostatnich tak ładnie zachowanych urządzeń. Jeżeli ktoś chce sobie przypomnieć stare, dobre czasy, yy, Altusy, dynamiczna muzyka, ten, to urządzenie jest naprawdę godne, godne polecenia. Mam nadzieję, że udało nam się Państwu odrobinkę przybliżyć ten sprzęt. No, jest u nas tylko przyjazdem, co jest też troszeczkę jakby żal się z nim rozstawać, bo no, przypadł mi do, do serca, zwłaszcza ten y, japoński tutaj Thomson z Japonii, z firmy Sanyo.
Tak, przyciąga wzrok, przyciąga słuch, ponieważ naprawdę wyróżnia się te wychyły i, i ta dynamika, myślę, że tutaj fajnie się w programie zaprezentowały.
Tak, i uważam, że naprawdę jeżeli ktoś będzie miał okazję spotkać go gdzieś, to warto ten sprzęt nabyć, bo naprawdę jest czymś wyjątkowym, rzadko spotykanym. Dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję, za komentarze, za miłą wymianę informacji i zapraszamy ponownie na kolejne odcinki.
Tak, dziękujemy, do zobaczenia. Do widzenia.
Do widzenia Państwu.